Witajcie i dzisiaj zajmiemy się testem chińskich narzędzi. Mamy szlifierkę kątową. W komplecie do niej jest osłona, ale przyszła mi ze śrubką, ale bez nakrętki, także osłonę nie chce mi się w ogóle zakładać. I tak nigdy tego nie zakładam. Muszę to przetestować, bo jak nie, no to to oddaję. No i taka, jak to ludzie na to mówią niektórzy, taka lisica. Można to nazwać piłą szablastą, ale mniejsza z tym. Będziemy to testować na tych oto pięknych transformatorkach. Ważymy po kolei i zobaczymy, ile waży to w całości, ile się uda z każdego odzyskać miedzi bądź też aluminium. Choć aluminium w tych przynajmniej trzech nie powinno być. W tych to nie wiem. Choć to najszybciej jest przeciąć po prostu, pyk. Znaczy nóż wbić albo siekierę i to fajnie się rozchodzi. Ale nie po to to nakupiłem, żeby tego nie przetestować. Dobra, lecimy. Odpalamy wagę. Dobra, kamerę trochę może przesuń. I tak, ten początkowo waży 11 11 822. Jak go zapisać? Napiszemy transformator okrągły, żebym potem wiedział. To się inaczej nazywa, ale dobra, tu mamy jeden. I zobaczymy, ile będzie z niego stali i miedzi. Kolejny. Ten waży 2,5 kg. 2, 5, 4, 8. Jak go nazwiemy? Mały. Mały. Ten waży najwięcej. Duży. Ten waży 12, 7, 4. Ok. Ten 7, 4. A te dwa zważymy razem. Napiszemy bardzo mały. Kolejna kartka.
Bardzo mały. 0, 3. No, pokażesz tą wagę. 3, 6, 4. I od którego zaczniemy pierwsze robotę? Myślę, że od tego. Ma tu oznaczenie, naklejkę przyklejoną TR2. W sumie mogłem sobie tak napisać, byłoby też sensowne. Zobaczymy. Nie będę tego nic rozkręcał. Odpalę teraz szlifierkę i tnę od razu pyk wzdłuż, jak leci. Choć może pierwsze te śrubki se podcinam. I będziemy wydobywać miedziuchę. Także wkręcam to w imadło i będziemy ciąć.
Jest już wszystko rozebrane. Te chińskie narzędzia będę to zwracał. To jest tak słabe, że chyba dziecku do zabawy jedynie. No ale by sobie jeszcze krzywdę tym zrobiło. Za słabe, jakby ktoś chciał coś typu miedź przecinać albo co innego. Noże w tej lisicy są tępe. No i w szlifierce jeden akumulator już praktycznie padł. Trzymie może 5 minut, także to jest, idzie z powrotem do zwrotu i niech kasę zwracają. I tak, Tego rozebrałem. Tyle miedzi, zaraz będziemy ważyć. Na tym mi głównie zależało, na tym okrągłym, czyli takiego typu. Jest drugi, widzicie dobrze. Udało się kupić drugie takie samo za stówę. Zaczął już rozbierać. No ale ten pójdzie raczej na sprzedaż w całości. Tego myślę rozebrać. Zobaczymy, czy się opłacało. Powiem Wam tak, opłacało się stówę dać, ale tego nie będę rozbierał. Tego sobie rozkręcę i pójdzie w całości do sprzedania. Wiem, ile już za niego można uzyskać miedzi, ale to zaraz sobie zważymy, ile wyszło dokładnie po rozbiórce takiego. Musiałem wziąć większą skrzynkę, no bo do wiaderka mi się nie zmieściło. Te malutkie to tyleczkę, no i z tego tyle. Dobra, ustawię sobie kamerę i przejdziemy do ważenia, bo sam jestem ciekaw, tego jeszcze nie zdążyłem zważyć, ale tego sobie zważyłem, tego i się zwróciła stówa. No, ale tego jeszcze nie tykałem, tamtego, czyli tamto już jest praktycznie wszystko na plus. No i z tego jeszcze wychodzi chyba z dwie dychy na plusie. Także jedziemy z ważeniem. I tak, zaczniemy ważenie od tego, którego mamy. Nie okrągłego, tylko tego. Dobra. On początkowo w całości nagrywa się, bo ostatnio coś mi przerywa. Ten początkowo ważył 2 kg 548 gramów. Po rozbiórce waży 2 kg 164 gramy. Dobra, tej końcówki to już nie pisz. Także jak można się domyśleć, tyle złomu. No i miedzi. Miedzi wyszło 352 gramy. 352 gramy. Po 30 zł. Mamy dychę za niego plus to, no to jakieś 12 zł za niego wyjdzie po rozbiórce. Dobra, ja sobie to miedź będę wsypywał wszystko do jednego pojemniczka.
Ok, dobra. Złom od razu do złomu. Teraz tak, zważmy sobie tego okrągłego, jak już mam. On ważył w całości 11 kg, czyli stali wychodzi 7,5, czyli już można się domyśleć, że sporo miedziuchy w tym było. 7,5 kg. Dobra, liczmy to tak w miarę zaokrąglone. Czyli za to mamy jakieś 7 zł na złomie, trochę mniej. A miedziuchy jest, pojemnik jest stosunkowo lekki. Jest 4 kg, co daje nam, liczmy to 100, no minus ten pojemnik, liczmy 120 kg. Nie będę tego, no 120 zł, a nie ten. Dobra, potem sobie to staruję, tamten pojemnik. Miedzi wyszło 4 kg. 4 kg 300. Dobra, może ile on będzie ważył? Ze 100 gramów. Dobra, napisz 4 kg. No i powiem Wam, że się opłacało. To do złomu. A to takie grube druty. Wszystko lakowane są. Dobra, to mamy, to mamy. Teraz sobie zważmy ten duży, co ważył 12 700. Waży 8 700. Co daje nam jakieś 8 zł na złomie za niego. Trochę, no tak orientacyjnie, bo po 80 groszy. Choć gruby złom liczą lepiej, bo nawet po złotówce. No i tyle miedziuchy z niego udało się uzyskać. Prawie 4 kg. Napiszemy 3. Miska będzie ważyła z 200 gramów. Na razie to tak wszystko na oko. Mamy 3 kg, liczmy to 800. Miedziuchy. Chciałem go wystawić na Allegro za 150 zł. No w sumie lepiej by było, ale ja sobie to tak robię wszystko orientacyjnie, żeby wiedzieć, czy lepiej to rozbierać, czy sprzedać. Czyli za niego wyjdzie jakieś 120 zł w miedzi.
I zostaje nam te dwa bardzo małe. One łącznie ważyły 364 gramy. Złomu mamy 280 gramów. Czyli jak wiecie, domyślacie się, za wiele tutaj miedzi nie było. To już syp. No i miedziuchy mamy dosłownie tyle. Po 30 zł daje nam to 2 zł 0070 grama. Ok. I tak, zajęło mi może to ta rozbiórka z godzinę. Może nie, bo musiałem to rozbierać, bo te chińskie narzędzia nie dały rady. Dobra, zważmy sobie całą miedziuchę. Może wsadzę wszystko do tego pudełka. Odważmy to pudełko, staruj. Od razu chyba pójdzie do Metaleo. Będę to pakował. Jak już będę miał to w pudle, niech to leci. I tak, to Micha ile ważyła? No 200 gramów, nie pomyliłem się. No i zostaje nam jeszcze to. Wyszło 8 kg ze wszystkiego 243 zł. Myślę, że opłacało się rozbierać. Ja przynajmniej wiem, po ile teraz coś sprzedać, żeby było ok. Dobra, to może upcham i od razu to będę wysyłał do Metaleo. I niech idzie. Czyli 200 zł, 240 za godzinę dłubania. Tamto mnie kosztowało stówkę, czyli 4 dychy z tamtego wyszło. Dobra, nie licz, bo i tak z tego jest. Ale powiem Wam, opłacało się to kupić za stówę. Na tym wychodzi jakieś 3 dychy na plusie za tą stówkę. No i zostaje mi jeszcze tutaj pewnie z kilogram miedziuchy tu będzie. No ale tu jeszcze mamy grube aluminium.
No i tyle. A tamto pójdzie na sprzedaż. Dobra. Jeżeli film się podobał, zostawcie coś po sobie. Może Wam się film podobał. Dobra. Do następnego. Hej. I tak. Może jeszcze coś powiem o tym. Noże się stępiły na miedzi. Co do drewna próbowałem przeciąć tym listewkę. Strasznie to oporne. W ogóle to nie chcę jako tako ciąć. Może to wina noży, że są tępe. Czy będą uniwersalne i pasowały do innych noży? Myślę, że pewnie tak. Bo widzę, że takie końcówki mają. Powinny być takie same jak innego typu. To przy mocniejszym dociśnięciu normalnie staje. No i jeden akumulator się już spierniczył. Dlatego będę to reklamował. Jak ktoś jednak jest ciekawy, skąd to mam odnośnie tamtych dwóch, no to jak ktoś oglądał moje shorty, no to widział, gdzie byłem. No i tam prowadziłem taki mały demontaż. Tam były hale do rozbiórki. No i szło wszystko, można powiedzieć, na złom. To nie żadna paserka, jak niektórzy piszą, tylko brać co się da. No, a że właściciel spoko, to sprzedaje. I tak udało mi się jeszcze wyrwać taką kasę fiskalną. Tu jeszcze monety jakieś są. Nie mam do tego klucza. Zaraz spróbujemy to otworzyć od razu. Jak już ktoś ogląda. No i tu jakiś śrubokręt płaski. A jak nie, to będziemy wbijać majzel. Nie wiem, czy to tak otworzysz. Heh. No i tak. Taka kasa. Dosyć szybko poszło. Paragony. Dobra, może nie będę pokazywał, z jakiej to firmy było.
Bluzka, bluzka, biżuteria, bluzka, bluzka, bluzka. No i takie kupa paragonów. Trzeba to wywalić na śmieci. Jakieś nici. Dobra, a gdzie ta kasa, co brzęczała? Tu jest chyba nóżka do tej kasy. Tą półkę się jakoś wyciąga. O, coś już leci. Myślałem, że jaka stówka wypadnie. O, patrzcie się, kolczyk. Jeszcze się sreberko trafiło. Dobra, sreberko się odłoży na bok. Bluzka 99 zł, Agnieszka do piątku, do 10. Ciekawe, czy zapłaciła. Dobra, gdzie ta kasa? O kurwa, ale syfu. Coś tam jeszcze mi grzechocze, ale nie chcę to wylecieć. Dobra, chyba jest wszystko. Tam jeszcze są powbijane. Dobra, chyba wszystko wyleciało. No i mamy kasa fiskalna. I co my tu mamy? Mamy jakiś meter, kolejne paragony, guziczki, nóżki, klucz, jeden, drugi, guzik, guzik przyklejony do, o, 2 euro, szpilka, jakiś guzik. Z piątkę by tu uzbierał jeszcze. To nie wiem, co to jest.
Takie mamy 2 euro. Jeszcze trochę się gumka przykleiła. Będzie do wyczyszczenia z 2019 roku. No i mamy tak. Złotówka, 2 złote, 3, 4. Na piwo będzie. Dobra. Byłoby na tyle. Tu macie zbliżenie na te monety, paragony odsuń. No i srebrny kolczyk. <laughs> Zawsze coś na plusie. Za darmo to trzeba było brać. No i do następnego. Hej.